Hejo, hejo, tutaj Amsza! Jak widzicie, jesteśmy w grze Dead by Daylight, czyli mojej ulubionej gierce i dzisiaj sobie zagramy ocaleńcem naszą Nancy, która podobna jest do mnie, tak mi się wydaje przynajmniej, no może tylko dlatego, że ma kiteczkę, ale ci... Ja tu widzę bardzo duże podobieństwo, dlatego właśnie dzisiaj sobie ją zagramy. Damy sobie tylko jakiś dar. Jakiś fajny może, dobra, byle jaki, żeby był jakiś. Pewno sobie nie bierzemy, bo zdobędziemy go podczas gry. Mi się wydaje, ja tak przepowiadam tutaj przyszłość. <laughs> No, dokładnie. No co, usiądźmy wygodnie i zaczniemy zaraz grę. A czy wygracie w tą gierkę? Jeżeli gracie, możecie napisać w komentarzu na przykład, którą postać lubicie najbardziej i którą sobie gracie. Ja mam takie trzy i jest to ta właśnie piękna pani, druga piękna pani, no i oczywiście moja Nancy, którą ja tu widzę duże podobieństwo. <laughs> No dokładnie. Nie tylko w kiteczce, ale też w ubiorze. Znaczy może ja swetrów nie noszę, ale te spodnie, no. A buciki? Miałam bardzo podobne. Zaczęło się, zobaczymy, z kim będziemy grać. O nie, no Nancy kolejna. Ja w takim wypadku przeważnie robię coś takiego, że gram po prostu innym ocaleńcem, ponieważ nie lubię być podobna do kogoś. Dlatego jednak sobie zagramy panną Kate. No dokładnie. No, o Jezu, nie to. Czy ma jakiś dar? Ma, oczywiście. O, jej, mamy kolejną przyjaciółeczkę. No to jedziemy. Do giereczki. Poprawiła się, zaakceptowała. No i lecimy. Uuu, wszyscy dają jakieś dary, no to chyba gierka będzie fajna. O, kolejne kwiatki, kolejne tutaj widzę. No, kwiatki są the best. No dobra, jesteśmy. O nie, nie lubię pomieszczeń, bo trudno z nich trochę uciec. W sensie, no... Jak krwawisz, to widać strasznie twój jakby krwotok. Tu nie ma żadnego generatora, więc stąd spidalamy, kochana. Oh shit. Weź śpiewającą. Ona jest o tyle dobra, że ją strasznie słychać, nie? Czy tam kogoś goni, będziemy ją pewnie ratować, coś tak czuję. No i już padła nam, dobra. Czekamy, gdzie ona ją zaniesie, żebyśmy tak szybko rat- ratowali. Zabierzemy sobie za generatorki. Uuu, co tu się dzieje? Jakiś zwarty, nie powinniśmy tutaj zbyt zbytnio. Dobra, o. No to przyjdzie czy nie? To tu idzie. Uż.
Dobra. Lecimy. Nie wiem, czy ktoś się ściągnie, ale... O, już ktoś się ściągnął, no to my lecimy. O, to mówiłam, że skrzyneczka, ale tu jest troszeczkę zbyt tłocznie. Tylko sobie gdzieś polecimy. I popróbujemy zrobić generatorki. Tylko że ona się tu gdzieś kręci. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Uuu, znowu ją padła. Chyba się na nią wzięła. Dobra, to robimy generator, dopóki ona nie powiesi jej. Już do mnie idzie. Dobra, przynajmniej ją tutaj zwabiliśmy troszeczkę. To nie jest najlepsza miejscóweczka, ponieważ jak tu tylko wejdzie, to może mi się nie udać uniknąć jej jakby wejścia. Idzie, idzie czy nie idzie? Ktoś ją ściągnął, więc się wróci pewnie. Okej. No nie, no o dobra, tamto, to tamto sobie ucieknie, to dobrze w sumie. Dalej będziemy mieć czwóreczkę. Czy ona dalej będzie usiłowała do mnie przyjść, czy pójdzie w inną, inną stronę? Oj, zagapiłam się. No to teraz już na pewno przyjdzie. Dobra, uciekamy stąd. O, idzie, idzie, idzie. Ha, myślałam, że mnie zauważyła. No jak widzicie, uniki Amszy czasem wychodzą, czasem nie. <laughs> I nie wyszło mi. Dobra, gdzie oni są? Dobra, tamta uratuje tamtą, no to spoczko. Albo i nie. Zostaw mnie, ty króliku. Króliki są małe i słodkie, a ty co? Ech. O Boże, pień tak jak tu leży, kurde. Te szczurki są słodkie, nie wiem, ja kocham szczurki i nawet te gryzonki tutaj, które z tymi oczami czerwonymi wyglądają słodko. No patrzcie na te pyszczuczki. One mnie tu chcą uratować definitywnie. No nie wiem, czy to jest dobry plan teraz mnie ściągać, bo ona tu się kręci, nie? Ale dobrze. Spitalamy, spitalamy. Tutaj nie mamy tej cechy niestety. A wy nie wiecie, co ja mówię. No takiej cechy fajnej, która wchodzi się do strefy i tak dalej. To ma Nancy i mi się pomyliła postacie trochę. Pięć generatora w tym momencie nie jest dobrym pomysłem, ale ci. Gdzie ona się kręci? Jezu, w ogóle co tu się dzieje? Jakiś wirus chyba jest. Coś się definitywnie ten, że my jeszcze żyjemy tutaj. No i po co ty tu... Uuu, a. Ona umiera już, niestety. No i widzicie, o tym mówiłam. Widzicie, jak tą krew tam widać? I weź tu ucieknij, kurde. Dobra, ona tu przyjdzie na stóweczkę. A ja, że jestem zraniona, to muszę gdzieś skampić. I kurde, znalazłam coś do wyleczenia. Tylko nie wiem, czy tu była jakaś skrzynka, chyba nie.
Chyba na pewno nie. Czy tam jest jednak generator? Czy mi się tylko wydaje? Nie, wydawało mi się. No. Kurde, za młoda jestem na ślepotę chyba. Ale mnie tutaj... O, jak sobie siedzi ziomuś. Ale to chyba ten wirus go nie zabił, tak mi się wydaje, bo taki zabezpieczony jest od tego, chociaż nie wiem. Dobra, ten generatorek. Bo tylko cztery są zrobione, a już trzy postacie tylko zostały. Okropne to jest. No kiedyś byłam w lesie i pamiętam, były też takie gałęzie, one się tak układały, tak wiecie, tak... Kurde. I <laughs> potem się przestraszyłam i od... Dziś tego nie było. E, I od razu... Widzicie tą krew? Widzicie tą krew? Przecież ona na stówę będzie wiedziała, że ja tam jestem. Ale o tym mówię, no nie pod... Mm. Proszę mi tu znaleźć króliku. Królik. Ech. No i co? I znowu mnie powiesiłaś. I teraz będziemy już walczyć. Gdzie są nasi przyjaciele? Tam się widzę, będzie chciała mnie uratować. Spacjujemy, spacjujemy. O Jezu, myślałam, że już ten... Help me. Szurki, weźcie mnie, uratujcie. Nie możecie je zaatakować? Jakby się tak wszystkie na nią rzuciły, no to chyba... Chyba by umarł. O, jaki... Patrzcie, jaki słodziak! No, on chce mi tu pomóc, definitywnie, nie? Dobra, tam mnie ratuje, ale tak troszeczkę... Gdzie jest tamta? Tamtą powiesili. O nie, zaspitalamy. Ja dalej nie mam żadnej apteczki. Mogę jednak coś sobie wziąć. Ja sobie pójdę na górę i przeczekam trudne chwile. Patrzcie, jaka skurczybyk. No nie, no. O, już mnie nie zauważyła, ale zlamiłam trochę. No nieładnie mnie tak zabijać. Ja mam jeszcze ostateczny cios, który również zlamiłam. No dobra, no to ta gierka nam trochę nie poszła, miała być jedna, ale chyba zagramy sobie jeszcze jedną. Mam nadzieję, po takim to akcentem, no zakończyć tej, tego odcineczka, no nie można. No i definitywnie weszłam w sufit, ale to są w sumie duchy, więc to jest bardzo możliwe. Ile my punkciorów zdobyliśmy? No, tak cienko trochę. Bardzo cienko. Nie popisaliśmy się. No dobra. Była moja znienawidzona, jakby to powiedzieć, pomieszczenie, więc teraz musimy pójść lepiej. Dobra. Musimy uciec, więc bierzemy sto procent za ucieczkę. Jestem dobrej myśli, uciekniemy. To wyjdzie. Na pewno. A, to bierzemy Nancy. Nie no, musimy wziąć moją postać.
Okej. Od razu nawet całą ekipkę. Nancy wszyscy lubią. Ja mam taki fajny nick, a tutaj po prostu D B D go nie widać. Są takie fajne buźki, one są z arabskich jakby yy, literek. No, z arabskich znaczek, to jest taka buźka. Siu! I kropeczka. Ale tu jej nie widać. O, kwiatki, kwiatki, kwiatki. Kwiatki przynoszą szczęście. Definitywnie. No, wcześniej nam nie przyniosły, ale teraz musi być. Ta gra jest niby taka prosta, niby tak sobie tutaj cały czas to samo, a jednak ona jakoś tak mnie zaskakuje zawsze, nie wiem. Ja ją bardzo lubię. No i znowu jesteśmy w pomieszczeniu i to znowu w tym samym. To nie, to jest to samo, to jest chyba to samo, zaraz tam będzie znowu ta zaraza. No dokładnie. Pech mnie nie omija, zobaczymy, jaki jest zabójca. O ile go zobaczymy. No siema, komboj. Papierocha masz w ustach, nie można palić. No generatorka, co ty tam robisz? Mówisz, że totemki sobie robisz. No, na Bena zaatakowali. Dobra, kombojek nam pomoże. Dobry z niego zuch. Uuu, dobra, to jest ten śmieszny ziomuś, on jest strasznie straszny. W sensie jest taki duży i po prostu, no... Trochę można się go bać. On tu idzie. No, usiadł. Myślicie, że mnie tu zobaczy? Bo ja myślę, że mnie chyba nie zauważył. Wiecie, to jest dobra, takie być... Bycie w niepozornych miejscach jest czasem takie przydatne. Co, on mnie goni? Nie, no nie. Może go wszędzie słychać, masakra. No, jego się zbytnio przestraszyć nie można, bo jest gigantyczny i... To jest po prostu niemożliwe. Ja bym chciała jakiś totemik znaleźć. Proszę, totemik. Coś, coś, może totemik jakiś? W tych miejscach przynajmniej są totemiki. Tylko wronka sobie uciekła od nas. Ach, te wronki. Wtelamy na górę, bo on tu idzie. Tu nic nie ma. Nie lubię tej mapy.
Zuchwałość, zuchwałość, a nawet nie wiem, gdzie on jest. O, szu. On tu kogoś gdzieś broni. Ja nie wiem, to nigdy nie można znaleźć jakichś generatorów, więc... Jest jakaś taka mała ca mapka jest. Taka mała... O, dobra, to jest ten generator, który robiłam na samym początku, więc... Chyba go dokończymy sobie, bo już mało go zostało. Co on tutaj tak idzie? Nie, dobra, o, tu powinien być generator. W sensie przeważnie jest. Jedyne miejsce, które... No i jest nasz generator, dobrze. To jest fajna miejscówka, bo trudno do niej dojść, łatwo uciec, jak mi się wydaje. Bo jak on tu przyjdzie, to wskakujesz tutaj jakby, widzisz go? Wskakujesz i jakoś tam masz szansę niby na ucieczkę, nie? Więc sobie fajnie zrobić. Zobaczcie, w ogóle to jakiś kurde gigant. Okropne to jest w ogóle, co tu się dzieje. Jak to tak może w takim laboratorium takie coś wyrosnąć? No nie wiem, co tu się w ogóle zmodyfikowali, co oni tutaj kombinowali. Co oni chcieli stworzyć właściwie. No już tam ziomka powiesili. To nie jest ten komboj? Jak mi się wydaje, że to jest komboj. To był e, męski głos. A chyba był tylko jeden ziomuś. Ale nie, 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 nie próbuj się ściągać mi tutaj. Ci zaraz uratuję, jak on tylko tutaj będzie próbował przyleć do mnie. No i patrzcie, patrzcie, widzicie? Ty mówię. Gdzie tutaj on będzie sobie próbował przyjść, a my sobie tutaj skoczymy. Tylko że on chyba nie próbuje do nas. Dobra, ściągnęli tamtego. W dobrym momencie trzeba skoczyć, tak powiem. Myślę, że tak on jak już będzie tutaj wchodzić, to wiecie, to jest taki szybki skok. Siadaję, nie wiem, nie testowałam się tego. <laughs> Będzie pierwszy test, jak on tu w ogóle przylezie do nas. Uwaga, czy to się sprawdzi? Dobry test umiejętności, świetny test umiejętności. Kozak. Dobra, skończmy ten jeden generatorek. I będziemy działać, kurde. Szukamy totemiku. Bo ja mam taką fajną cechę, o której już mówiłam poprzednio, tylko że miałam inną postać. Że po prostu i... Nie lubię tego, już mówię, a już koniec. A tu nie, jeszcze nie. Już się patrzysz na pasek, już kończysz. Dobra, gdzie jest ten... On jest daleko, więc do nas tutaj nie dojdzie. On był po tamtej stronie, tak my sobie nie lecimy na schody. Tylko lecimy do... To jest kolejny generator. Ja bym go ruszyła, żeby on się tutaj skupił na nim. O, widzicie już... O, był totem, dobra.
Ten totem to dobra sprawa jest ogólnie. Bo moja cecha właśnie zadziała. Dobra. Tylko by się przydało go zrobić. Tylko ruszam ten generator, więc opcja teraz będzie to kręcić. Mam już dwieście I Q myślenia po prostu. Dobra, weźmy sobie... O, komboj! Pan wrócił. Robię sobie tutaj, robicie ten generatorek, ale on tu idzie tak troszeczkę. Może zrobić chodzę? Nie. O, szu. Ludzie! Spitalamy. Każdy w inną stronę. Co ty taki jesteś agresywny? Co ty taki agresywny mi tutaj robisz? Jakieś agresje, bez przesady. Spokojnie, co tylko? Dobra. Nie przyjdę nie atakować. Wolno chodzi chyba. Rzućmy mu paletkę. Niech się powkurza trochę. Chyba nas zgubił. Czy ja skończę ten... E... No... Ej! Nieładnie tak brać moje totemiki. O, cześć ziomeczek. Masz tam jakiś totemik? Dobra, już idę do ciebie. No spoczko. Ale stary, gdzie my chcesz? Gdzie ty chcesz iść? Stary, no w sumie to jest dziadek, więc tak pasuje do niego. Czy widzieliście jakiś może totemik? Czy może nie? Tu jest zejście na dół, ja bym sobie zeszła w sumie i... Sorki. Ale tu są zawsze skrzynki i sobie te skrzynki coś wyciągniemy. Może nam się przyda do giereczki. Jeden generator. Czy uda nam się uciec? Kurde, nie dałam tej cechy. sto procent. Dobra. Ja bym chciała znaleźć ten totemik. Kurczę. W sumie roz... odwalają za nas całą robotę, nie? Dobra, gdzie ten totemik? Czy na górze będzie? Wydaje mi się, że tam jakiś był zawsze. Sobie szybko biegniemy, biegniemy, biegniemy. Co to, jakaś szkoła jest? Tak, tak. Co nie wiem, powiedziałam. O, jest totemik, dobra. Cześć, totemik. Obma- obmacuję sobie czaszki. No. Ciekawe. Dobra, mamy tą ceszkę. Zawsze fajnie, nie wiem, jakieś walki się kurde działy. No to, że coś ty zrobił. Koronawirus. Ta. Wytępiłeś tutaj jakiś wirus się do... O, no. Ty jesteś. Jak ty mogłeś z tamtej strony przyjść, jak tutaj nie ma niczego, tylko to. Czy siedzieć tutaj przy włazie aż oni... i poczekać, aż oni mi tu zrobią? Czy nie?
Ja tu dalej nie mogę znaleźć żadnych generatorów. No halo. Dajcie mi jakiś generator. Nie zrobiony, tylko niezrobiony. Kręcę się w kółko jak nic. Ajajku. Boże, jaka tu krew, ja nie wiem, co oni tutaj robili. Ja mu na bank się kłócili, kurde. Kto to rozprzestrzenił? Co tuś, generatuś? Siema, dziaduś. On tu idzie. Sorry. Ej, no ale... Ja tego nie zrobiłam. Nawet nie, nie wyświetliłam to kółeczko. O nie, o biedny. Chodź, co tu się dzieje w ogóle? O Jezu, cześć. Tam już prawie generator skończony. Idziemy uciekać? Myślę, że to good plan. On jest daleko, więc ogólnie to sobie tutaj otwieramy to. Co on tam robi? Ja mam latareczkę, więc jak coś to latarniemy go latarką. Tu, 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 tu. Latarniemy go latarką, jak nic. Dobra. Ło, jak fajnie. W ogóle nigdy chyba nie uciekłam tędy, więc ogólnie fajnie. Siema, dziadek. Ty też palisz papierocha? Nieładnie, tak wiesz? No i co? Dobra. Nie będziemy się bawić. Fajnie to wygląda w sumie w tym. I jaki to wielki budychal jest. Ciekawe, czy cały jest zarażony. <laughs> Dobra, biegniemy. Wow, kto uciekł? O Jezu, to dopiero tutaj było, dobra. Mam szolinkę, no i tym akcentem można oczywiście kończyć. Wynik meczu ucieknięto. Ciekawe, ile punkciorów zdobyłam. Myślę, że nie za dużo, bo zrobiłam tylko jeden generator i jeden totemik. I nawet nikogo nie ściągnęłam z haka, nikomu nie pomogłam. A, niedobra jestem. szesnaście tysięcy, więc w sumie spoko. Byłoby, kurde, więcej, gdyby nie ta postać. No ale pięć tysięcy za przetrwanie. No bo przetrwałam. Ale tu jakiś ten, no bo chyba byłam tych y, razem z kimś. No i trzy tysiące. To nawet myślę, że dobry wynik. Wszyscy uciekli. Myślę, że było pięknie. I myślę, że to by mógłby być koniec. Jak widzicie, raz mi się udało, drugi raz nie. Odwrotnie. No to dobra, dziękuję. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Moja super, jakże ekscytująca gierka. Dziękuję i buziaczki.